No cóż, słuchajcie, ja już ponagrywałem pomieszczenia wewnętrzne na promie. Czyli jest już po zabiegu. Cóż, widok jak... Szkoda, widok jak widok. <clears throat> Na pewno lepiej mieć kabinę z oknem niż bez okna, bo to wtedy jak czujecie się jak w puszce. Ponagrywałem te wszystkie poziomy <clears throat> użytkowe. I powiem wam jedno, wiecie, co jest najgorsze w Polferisie, jak się płynie? <clears throat> Ta cisza w kabinie. Ta cisza w kabinie. No, na upartego można by było wykupić jakiś tam pakiet, na promie jest internetowy i tam sobie coś tam pooglądać, no. Ale jak nie wykupicie pakietu, to ta cisza w kabinie <laughs> po prostu jest straszna, po prostu straszna. <clears throat> I to jest bardzo duży plus dla linii Stena Line, dla Steny, ponieważ oni mają w kabinach telewizory, a oprócz tego jeszcze w kabinie, słuchajcie, gra jakieś radio. Po polskiej stronie chyba polskie, jak już na szwedzkie morza wypłyniecie, to jakieś szwedzkie, ale jakaś tam muzyczka, coś tam brzdąka i to zabija tą ciszę. Natomiast no, w Polferisie <laughs> niestety tych telewizorów nie ma. <clears throat> Nie ma też żadnego radia. No i to jest duży minus. To jest duży minus, bo no, fajnie się wypoczywa, no ale tak jak jeżeli płynie się samemu, no to fajnie, żeby coś tam pogadało wam do ucha. Czy to na dobranoc, czy przynajmniej ja tak lubię. Czy to na dobranoc, czy nawet leżąc tak jak teraz w kabinie po nagrywaniu, po śniadaniu, po nagrywaniu i tak dalej. No niestety, słuchajcie, no <laughs> niestety, słuchajcie, jest jak jest. Jak jest. Dlatego ja dużo czasu nie spędzam w kabinie, chyba że chcę sobie poleżeć, wyleżeć się, wybyczyć. No a ewentualnie przyniosę jakiś sprzęt do ładowania, no bo już muszę też szykować powoli te wszystkie sprzęty, żeby potem nie mieć jakiejś niespodzianki na lądzie. A, pokażę wam, jak wygląda. A nie pokażę, bo za dużo danych jest. Pokażę wam, jak wygląda test, ale tam jest za dużo danych. To wam nie pokażę. No ale całe szczęście mogę zejść na ląd, także dobrze jest. No. I przez tą ciszę człowiek, kurde, z tej kabiny coraz to musi wychodzić, no, żeby się przejść, żeby, bo tak to jest naprawdę, no posłuchajcie.
Słyszę pisk w uszach jakiś. No i pracujący silnik promu. No to jest duży minus, to jest bardzo duży minus. Mogliby chociaż dać jakiś telewizor mały albo coś. Chociaż teraz jak te ceny, mówię, jak podskoczą te ceny od lutego, ja mówię, ja sobie to po prostu nie wyobrażam. To ludzie po prostu nie będą brali kabin chyba. Bo ja nie pytałem się, ile rejs kosztuje bez kabiny, no ale to jest, no kabina to jest, kurczę, to jest komfort. Wiecie, no można na upartego <clears throat> bez kabiny odbyć tą podróż, śpiąc na 9. pokładzie, między fotelami lotniczymi. Ale ja pamiętam, jak płynęliśmy, pierwszy raz jak płynąłem do Sztokholmu, znaczy do Nynäshamn, ale docelowo do Sztokholmu i było bardzo dużo ludzi. To ci ludzie spali wszędzie, po prostu wszędzie i to strasznie wyglądało. Cholernie strasznie. Wszędzie ci ludzie spali, wszędzie. Po prostu wszędzie. Mnóstwo wtedy ludzi płynęło, a teraz powiem wam, 3 razy pływałem. Raz Stena Line, 2 razy teraz będzie Polferries i powiem wam, że jest pusto. Jest pusto. Czy to przez pandemię, czy to po prostu przez ceny, ale ceny i tak nie są jeszcze wygórowane, no bo mówię, w lutym ja po prostu tego nie wyobrażam sobie tego, kogo będzie stać na taką wycieczkę na rejs okrężny za 2000. Znaczy to 2000 za 4 osoby, za kabinę, bo to się płaci za kabinę. Ja teraz płacę za kabinę. <clears throat> Tutaj za tą kabinę, za którą ja zapłaciłem, czyli 440 zł, równie dobrze mógłbym wziąć 3 osoby na krzywy ryj, nie? Dosłownie. One by nic nie płaciły. <clears throat> Natomiast już od lutego za rejs okrężny to dwa klocki się płaci, czyli jakby tak w czterech się zebrać, to i tak każdy musiałby zapłacić 500 zł za rejs okrężny, każdy z nas. A tutaj, gdyby w czterech się zebrać na obecną chwilę, to każdy by zapłacił 110 zł. No to jest różnica ogromna. To jest różnica ogromna. Rejs z widzami. Rejs z widzami. 3 widzów i ja. O. <laughs> Tak to wygląda. Co, poleżymy i pójdziemy sobie na zewnątrz. No co tu, nie będę tu leżał, jak w trumnie. Właśnie to jest najgorsze, ta cisza. No. No, jeszcze jakby było słońce, to jeszcze fajnie by było. No, można by było trochę popatrzeć, trochę dalej okiem sięgnąć w morze. A tak to, no to co? <clears throat> No, ale te fale, no mówię, ja pierdzielę. To było coś już. Te nocne spanie na fali. To było coś. No to przeżycie naprawdę. To było przeżycie. To było, kurde, to było coś. Ciekawe, jak będziemy wracać, jak to będzie. Na razie odpoczywam trochę, sobie leżę, zbieram siły, bo potem Nynäshamn będzie 4, 5 godzin chodzenia. Więc trzeba będzie zebrać siły i kurde, i teraz oszczędzać nóżki i buciki. Tyle. I na papieroska wyskok. Powiem wam, że jest <laughs> zajebiście. Kurwa. Mamy ląd, mamy ląd. Za jakieś 40 minut schodzimy i pierwsze lądy widać. Waza, waza. Zajebiście. No i na miejscu prawie, słuchajcie, jesteśmy prawie na miejscu. Widzicie ten prom? Ten prom przed nami, on płynie jeszcze na inne wyspy. Prawdopodobnie z Nynäshamn. Kiedyś miałem w planie, kiedyś, całkiem niedawno miałem w planie, żeby właśnie jeszcze taką wycieczkę dalszą odbyć, czyli przepłynąć do Nynäshamn, z Nynäshamn tym promem jeszcze na inną wyspę. No ale niestety, a może kiedyś. Także mamy już ląd i to już jest Nynäshamn na pewno. To już nie wysepki, to już taki ląd, na który zejdziemy całkiem niedługo. Piździ w łapy jak diabli, <laughs> powiem tylko tyle. No ale spoko. Warto.
Zdecydowanie mniejszy od naszego. No to słuchajcie, jesteśmy już tutaj. Podstawiam się, no żeby to był ja. Tam gdzieś jest Lidl, o tam o, gdzieś, o tam o. <laughs> Ale o, widać nawet, o kurde, tutaj gdzieś. Ale nie pójdziemy na razie do Lidla. Teraz będziemy nagrywać filmy z Nynäshamn. Dla tych, którzy nie oglądali, nie mieli okazji albo nie widzieli tejże szwedzkiej, małej, ale fajnej miejscowości. Także czekamy na sygnał i będziemy schodzić. Bajera, po prostu bajera. Ktoś się mnie, słuchajcie, pytał na lajcie, jak chciałbym mieszkać. Właśnie tak chciałbym mieszkać, tak jak tam. W jakiejś takiej zatoczce nad morzem, na takiej wysepce. Właśnie skalistej z drzewami. Pięknie. Marzenie. To marzenie, ale raczej się nie spełni. Za drogi kraj. A może, kto wie, co los przyniesie. Ale tak właśnie chciałbym mieszkać, powiem wam. Właśnie tak. I to by było spełnienie. Ekstra by było.